Bawimy się, bawimy się kolorowymi kartkami kwadratowymi. Zabawa będzie podwójna, bo przy wykonywaniu tego obiektu można się świetnie bawić, a później już jak F, efekt końcowy osiągniemy, czyli jak będziemy mieli ten obiekt zrobiony, to ten obiekt właśnie służy też do, do zabawy. Także bawimy się. E, potrzebne nam kwadraty. Osiem różnokolorowych kwadratów. Do celów demonstracyjnych wybrałem takie wielkie. To są wielkie kwadraty o boku dwadzieścia centymetrów. Tylko po to, żeby wszystkie zagięcia, jakie będę wykonywał, żeby były dla Was oczywiste, dobrze widoczne. Chociaż tak naprawdę najlepiej obiekt, który dzisiaj składamy, a który nazywa się nomen omen mini fajerwerk, to jest taka mała składanka, wywracanka. Oczywiście sprawdza się mniejszy wymiar, dziesięć, osiem centymetrów. Tutaj mam właśnie tej wielkości kwadraty. No ale tak jak powiedziałem, żeby było dobrze widać wszystkie zagięcia, jakie będę wykonywał, mamy takie wielkie kwadraciska o boku dwadzieścia centymetrów. Zagięcia są proste. Wielokrotnie wykonywaliśmy takie zagięcia, nic tu Was nie zaskoczy. Pierwsze zagięcie to jest wzdłuż przekątnych. Zginamy, zaginamy kwadrat wzdłuż przekątnych, staramy się, żeby wierzchołki do siebie przylegały, żeby boki do siebie przylegały. Jak już przylegają, zaprasowujemy. Rozglądam się nerwowo za czymś do prasowania. No nie bardzo jest liniał żaden, nie, ma, nie mam liniału pod ręką, więc będę zaprasowywał ołówkiem. Jedna przekątna już jest. Ja zawsze preferuję, jak jest zagięcie, to robię szybciutko przegięcie, żeby papier lepiej zapamiętał linię zgięcia. Tak umownie sobie tłumaczymy to. Po prostu to zagięcie jest trwalsze. Jedną przekątną już mam, no to teraz zaginam kwadrat wzdłuż drugiej przekątnej. Zgrywam wierzchołki. W momencie, jak wierzchołki mam zgrane, I uzyskałem zagięcie wzdłuż drugiej, drugiej przekątnej. Skoro jest zagięcie, to szybciutko robię i przegięcie. I to był pierwszy krok. Mam na kwadracie czerwonym uwydatnione dwie przekątne. Teraz kolejne zagięcia nazwaliśmy sobie kiedyś umownie roboczo, że to są zagięcia na kopertę. Polegają one na tym, że tutaj punkt, w którym się przecinają przekątne, ten punkt będzie miejscem, w którym spotkają się te cztery wierzchołki. Czyli będę zaginał na kopertę, czyli pierwszy wierzchołek kwadratu przykładam do punktu przecięcia się przekątnych. O! I taki trójkąt prostokątny jest wgięty do środka i obracam. I biorę drugi wierzchołek do punktu przecięcia się przekątnych. Zaprasowuję. Trzeci wierzchołek leci sobie do środeczka, zaprasowuję. No i został mi tylko jeden, czwarty. Z nim postępuję dokładnie tak samo. I zobaczcie, co się stało. W środku wyłonił mi się kwadrat, mniejszy już od tego pierwotnego. Tutaj mam trójkąty równoramienne. W tych trójkątach równoramiennych pięknie jest uwidoczniona wysokość. Ale, jak Wam mówiłem, chodziło nam o to, żebyśmy uzyskali kopertę. Koperta jest też kwadratowa. Koperta jest kwadratowa, co najlepiej widać po drugiej stronie. O, zobaczcie, piękny kwadracik. Właśnie zaprasowuję moim sprytnym ołóweczkiem z Ikei lokowanie produktu. Jest kwadrat, w którym są wpisane cztery mniejsze kwadraty. Po drugiej stronie natomiast ten sam kwadrat, ale tutaj mam cztery trójkąty równoramienne, prostokątne. O, to jest trójkąt prostokątny i równoramienny. Świetnie. To był drugi krok, koperta. Trzeci krok polega na tym, że otwieram kopertę, te trójkąty odginam na zewnątrz i z każdego takiego trójkąta zrobię trapez. W ten sposób, że wierzchołek przykładam do środka podstawy. Zobaczcie, w tym trójkącie to jest wierzchołek trójkąta, tu jest podstawa trójkąta, a tutaj, gdzie wysokość spada od tego wierzchołka do podstawy, to właśnie jest punkt, do którego będę przykładał każdy wierzchołek. Tak, taki numer trzeba zrobić, takie zagięcie. Takie zagięcie spowodowało, że tutaj powstał mi trapez równoramienny. No i tak na każdym trójkącie. Wierzchołek do środka podstawy. Tu już mam. Tutaj to samo. Cały czas operujemy na pięknych figurach matematycznych, na figurach płaskich, na wielokątach. Był kwadrat, były trójkąty, teraz jest trapez. O, mam coś takiego, taką ramkę. Teraz odginam te trapezy do góry. O, teraz z kolei otrzymałem też ciekawy obiekt. To jest ośmiokąt. Ośmiobok. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmiokąt. A jak tutaj te trapezy, żeby te linie się utrwaliły, te trapezy wginam do środka, powstanie mi taka ramka, jak do zdjęć, jak ozdobna ramka do zdjęć. Te trapezy wginam do środeczka z tymi trójkątami zagiętymi do, do, do środka podstawy dolnej. O, takie coś mi powstało. Jest ta rameczka. Jak macie liniał jakiś, ołówek, tak jak wielokrotnie Wam powtarzałem, wszystko jest dobrze pozaginane, jak, jak jest możliwie płaskie. Jak się do góry podgina, to, to znaczy, że musimy to jeszcze dopracować. Widzicie, u mnie tutaj się te trapezy jeszcze trochę podnoszą, więc muszę do, do, doprasować. Krawędzie muszę jeszcze mocniej pozaginać. Ewentualnie, zobaczcie, to jest kwadrat, w którym jest wewnątrz kwadrat, a na każdym boku kwadratu jest trapez równoramienny. Takie figury piękne nam się wyłoniły, a tutaj wracamy do tego, po tej stronie już byliśmy. Tutaj mamy kwadrat, gdzie są wpisane cztery mniejsze kwadraty. No i teraz znowu będę zakładał na kopertę. Zobaczcie, wginam każdy wierzchołek do, do środka. Tym razem te dwie linie, które tutaj są, to też są ciekawe linie. Te linie to są symetralne boków kwadratu. Symetralna to jest taka linia, która powoduje, że gdybym zagiął wzdłuż tej linii kwadrat, to dokładnie wszystkie krawędzie wierzchołki będą się pokrywały. Czyli to jest symetralna jednego boku, to jest symetralna drugiego boku. Te symetralne też przecinają się centralnie tutaj w takim pewnym punkcie i tym razem każdy wierzchołek będę przykładał do punktu przecięcia się. Na początku przykładałem wierzchołki do punktu przecięcia się przekątnych, natomiast tutaj trójkąty zaginam, wierzchołki wginam właśnie w ten sposób, żeby te trójkąty miały wierzchołek w punkcie przecięcia się symetralnych. Też jest piękny trójkąt równoramienny, prostokątny. O, i tutaj jest wysokość tego trójkąta. Tak robię z każdego rogu. Shiny Happy People. Ładnie w telewizji mi grupa R E M śpiewa. Nie mogę zrobić głośniej muzyki, bo YouTube mi zablokuje nieuprawnione używanie prawa autorskie. Więc mogę wam tylko mówić, co słyszę i co widzę. No i znowu jest koperta. Po drugiej stronie ponownie jest kwadrat, ale tutaj już taki ciekawszy kwadrat powstał. Tu jest kwadrat, który w środeczku swoim ma cztery trójkąty prostokątne, gdzie wyłoniły się samoczy-, samoczynnie się wyłoniły cztery wysokości. To jest jedna strona. A po drugiej stronie mam kwadrat i w tym kwadracie jest centralnie inny kwadrat, znowu z wpisanymi czterema mniejszymi kwadratami. Natomiast każdy wierzchołek tego kwadratu jest obłożony takim trójkątem. Takie zakładki mi się, kieszonki mi się porobiły. No i teraz jest kolejna rzecz właśnie. Te zakładki podnoszę do góry. Te, które leżą naprzeciwko siebie. O, zobaczcie, tak podnoszę. No i teraz znowu ciekawy obiekt matematyczny. Jak to pozaginam, zaprasuję, zaprasuję. Pięknie, zobaczcie, powstał. Widzimy tutaj prostokąt. W tym prostokącie jest wbity albo romb, albo kwadrat. A tak jeszcze, gdyby uwzględnić wszystkie linie przeci-, przecięcia, wszystkie linie, to tak, tutaj jest trapez prostokątny, tutaj jest trójkąt równoramienny, tutaj jest trójkąt równoramienny i tutaj znowu jest trapez prostokątny. O. Taki piękny obiekt. Tak to wygląda. Zobaczcie, jest całkiem dobrze zaprasowane, bo się nie podnosi. Jest na płasko. Ale wracam do tego, co było, a był kwadrat z tymi kieszonkami. Pamiętacie? Był kwadrat i te trójkąty na wierzchołkach. Tak samo jak Uwypukliłem te dwa trójkąty, te dwie kieszonki. Tak samo robię z tymi dwiema pozostałymi. Znowu odginam je. Można tutaj włożyć palec, żeby poszło. W telewizji Freddie Mercury mi śpiewa. Totalna klasyka. We will rock you. We will, we will rock you. Znowu te same obiekty. Po bokach są trapezy prostokątne, centralnie jest kwadrat albo romb z wyłonioną przekątną. O, tak to wygląda. No i teraz prawie koniec. Tak to wyglądało. Był kwadrat, były tutaj te cztery kieszonki i teraz trzeba spowodować, że taka gwiazda powstaje. Zobaczcie, przez te uwypuklenia, o, samo się składa. Nie trzeba nic kombinować, taka gwiazda mi powstała. O. Gdy ja tą gwiazdę spłaszczę, to takie serduszko jakby prawie wyszło. Trochę szpiczaste, kanciaste, ale serduszko. Albo literka V, albo liczba w systemie rzymskim. Pamiętajcie, V to piątka. To jest moduł i to jest właściwie wszystko. To jest całe nasze zaginanie. Taka V-ka. O. Gdy ja ją tak swobodnie ułożę, to nasze V albo nasze serduszko, o, to taka harmonijka tutaj powstaje. I o to właśnie chodziło. O taką harmonijkę mi chodziło. O. Takich obiektów muszę mieć osiem, bo miałem osiem kwadratów, a więc osiem kwadratów zaginam w ten sam sposób. Niedługo walentynki, można to również skojarzyć z serduszkiem. O. I to jest gotowy moduł. Gotowy moduł do składania. Takich modułów mam osiem już przygotowanych. Zobaczcie, tutaj jak zaglądam do środka, to jest taka harmonijka. Tutaj ma takie dwie równoległe krawędzie. No i teraz patrzcie, jeden i drugi, jak, jak, jak ze sobą te moduły łączę. To są dwie takie kieszenie, dwie takie komory i zobaczcie, jeden wkładam do drugiego, do środka. Tutaj tak sobie wypłaszczam na chwilę, żeby łatwiej mi było to zamontować. Patrzcie, wkładam tu do środka. O, tak po bokach dociskam, dociskam.
I znowu jest serduszko. Czy tam literka V, czy rzymskie pięć. O. W tym, w tym segmencie nastąpiło połączenie z dwóch kolorów. Tu się połączyły. A i tak do kolejnych. Ja już tu wszystkie wcześniej połączyłem. O, zobaczcie, czarny wszedł do czerwonego, żółty wszedł do czarnego, niebieski wszedł do żółtego, zielony wszedł do niebieskiego, różowy do zielonego. No i teraz jeszcze muszę połączyć te dwie, te dwie części tej naszej tasiemki, naszego tasiemca bardziej. I teraz zobaczcie, to znowu tak przygotowuję. Robię taką większą komorę. No i teraz to do środka. Granatowy chowa się do różowego. Pomagam mu. Odginam z dwóch stron. O. Wszystko jest na styk. Mam to. Jeszcze popracować, podociskać. To jest trochę wielkie, a teraz zobaczcie. Tak wygląda osiem modułów wzajemnie ze sobą połączonych. Mogę to wszystko ładnie zaprasować i jest taka piękna harmonika. Patrzcie. Takie były kiedyś pudełka niespodzianki. Jak się pudełko otworzyło, to wyskakiwał taki papierowy wąż. Działało to na tej samej zasadzie, że były sprasowane moduły i one, gdy się otworzyło to pudełko, to uwalniały się i tak wyskakiwały. Nam natomiast potrzebne jest jeszcze jedno łączenie. Teraz zobaczcie. Zawijam to w, na kształt okręgu i teraz muszę połączyć fioletowy z czerwonym. I czerwony wejdzie do granatowego. Do fioletowego, przepraszam. Granatowy nie. Tutaj robię miejsce. Tak jak poprzednio. Obwód się zamyka. Obwód się zamyka. O, patrzcie, jest. Tutaj to tylko doprasować jeszcze, dopieścić. I już jest jakaś gwiazda. O, o, o. Jejku, jak ładnie, jak ślicznie. Po tej stronie wygląda to tak. Ten czerwony jeszcze tutaj się nie dopasował do końca. Będę nad nim pracował. Po drugiej stronie, zobaczcie, wygląda to tak. No i będę tym wywracał. To się nazywa fajerwerk, bo to ma pracować. Zobaczcie.
Jaka piękna gwiazdka. Pięknie, pięknie. O, taki obiekt. Jeszcze poprawiam. Te kieszonki muszą być jednolite, kolor, jednolite kolory muszą mieć. Czasami to się jeszcze odgina. O, taka podwójna gwiazda. I ponownie postaram się to otworzyć. O, widać. Piękne kolory. I znowu. Ależ zabawa. Bałem się, że mam za miękkie kartki, że to się będzie za bardzo rozwalało, ale w miarę jest nieźle. Gdyby papier był sztywniejszy, to byłaby struktura bardziej zwarta, ale i tym się też można całkiem fajnie bawić. Zobaczcie, jak fajnie. Takie coś i takie coś i tak i tak. Bez końca można to wywracać. To żyje swoim życiem. Cieszy oko pięknymi barwami. Mam nadzieję, że wasze równie efektownie się będą prezentowały. Życzę powodzenia, cierpliwości. To tyle z mojej strony. Bye.